Siemanko, jestem na plaży miejskiej. Pierwszy fancik to samochodzik Porszak zielony. Elegancki. No dzisiaj samochody wychodzą. Pieniądze nie, ale samochody tak. Na bogato. No i fajnie. No i nie spodziewałem się tutaj, na samym brzegu. A jednak trzeba próbować wszędzie. Pinciok. Jest. No super. To nie wszystko, sygnały są dalej. Uwaga. <laughs> Jest złotówa jeszcze. Obok pincioka. No mega. Machniemy jeszcze. Machnią. A to machnią. No nie. Nie. Nie ma. No takie maleństwo wpadło. Nie wiem, czy to na długopis się zakłada, czy co. Żaba. Cisza. Spokój. Pokażę wam budowlę. Ha. Niezła piramida. 20 groszy. Proszę. No i tak to wygląda. Dwa samochody. 6,43 w bilonie. Żaba, śruba, jakieś kapsle. Więcej kapsli to już wrzuciłem tam do kosza na śmieci. No i kończę tutaj. No i plac zabaw jeszcze odwiedziłem. Na razie kretem wyczesałem 83 grosze. A jeszcze trochę zostało placu. No i kret znalazł trzy auta. W jednym garażu były zakopane tutaj. Takie białe. Takie malutkie plastikowe. To przy okazji. Oj, coś takiego jeszcze. Kapselek i podkładka jeszcze były.
Obok takiej katany jeszcze 33 grosze było na placu. O, tutaj jest ta druga część. Pod ławką było 5-6 groszy i łyżka. Druga ławka da mi 10 groszy i kapsla. Łyżka się przydała, bo wykopałem spod ławki 20 groszy. Spod trzeciej ławki. Nowy plac zabaw, pierwsze dwie huśtawki i jest złoty 12. I dorzucam jeszcze 62 grosze i lecę dalej. A z kolejnego placu zabaw wypadło 20, no 30 parę groszy. 3,74 z trzech placów zabaw. Wszystko znalezione kretem tutaj. Dwa samochody, łyżka, kapsle śmieci wyrzucone. Piękny początek dnia, gdy wita mnie monetka za pierwszym strzałem. 20 groszy. Jest godzina 6 i ostrości nie mogę złapać. O, jest. Jeszcze się kamera nie obudziła. Ja bardzo lubię ten plac zabaw. Bardzo lubię. O, już zacząłem troszeczkę tutaj machać i jest 2 złote i 5 groszy. Jest śliczne 20 groszy, ale zszedłem ze wszystkich ustawień i zaczęło wychodzić groszówki i dwugroszówki. 12 groszy i pierścionek świąteczny. Dlaczego świąteczny? Albo z choinką. Spod ławek 24 grosze. Plaża to jest kapsel na kapslu i zawleczki. Tylko to. Ale oprócz tego no udało się jakoś wykrzesać te 70 groszy. Także spoko. Zaraz zrobię podsumowanko. O, tak dobrze się zaczęło dwójeczką.
3,94 pierścionek i jeszcze tutaj pod ławką faja taka, fifka, rezerwa 8,1 Ostróda. No nieźle. Ktoś długo to miał przy sobie chyba. No i zapalił faję i zgubił. Pozdrawiam.